Hej, witam Was ponownie na kanale. Jak widzicie, dzisiaj jakiś taki szalony makijaż, a to z tego względu, że dzisiaj testuję kosmetyki Golden Rose. Część dostałam od firmy, a część kupiłam też sama. I dzisiaj właśnie cały makijaż zrobiłam ich kosmetykami, tylko Golden Rose mam na twarzy. I co chciałam powiedzieć, to no oczywiście wyszło coś takiego, już możecie sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądało na koniec. Od razu mówię, że ja nie jestem makijażystką i to nie jest tutorial, jak to zrobić, no bo ja po prostu, wiecie, jestem amatorem, tutaj sama sobie bawię się tymi kosmetykami, bawię się kolorami, więc no może nie wszystko jest idealnie, pięknie jak z Instagrama, ale to nic. Chciałam po prostu, wiecie, się pobawić tymi kosmetykami, przetestować jak najwięcej kolorów, jak najwięcej tych nowości i tak to wyszło. Także mam nadzieję, że Wam się też spodoba i że też miło spędzicie czas ze mną, tak jak ja spędziłam miło czas bawiąc się właśnie tymi kosmetykami i testując to wszystko. Także jeżeli jesteście zainteresowani testem tych wszystkich nowości, tym jak właściwie testem, po prostu zrobię makijaż i na koniec Wam powiem kilka słów, co myślę o nich, także taki, wiecie, mały teścik kosmetyków Golden Rose. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej.
When you feel like you're stuck in a rut, just find your way today, don't wait. When you can't seem to find that fire that fuels your mind. When you feel like you're stuck in a rut, just find your way today, don't wait. When you can't seem to find that fire that fuels your mind, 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 your mind.
When you feel like you're stuck in a rut, just find your way today, don't wait. When you can't seem to find that fire that fuels your mind. When you feel like you're stuck in a rut, just find your way today, don't wait. When you can't seem to find that fire that fuels your mind, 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 your mind.
Can you keep a secret? Can you keep a secret? When will you stop breaking my heart? Can you keep a secret? Hey, I don't think so. Can you keep a secret? Hey, I don't think so.
When will you stop breaking my heart? I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. Stop, don't let me come any closer. Your smile is hard to refuse, and if I take a step closer, my heart will melt down to my shoes. So will you take it or leave it, and leave me in pieces? So will you take it or leave it? I'm already in pieces. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. I've been breathing in and breathing out of what is left of you around. Stop, you're gradually getting closer.
I'm playing a game I will lose. I've got more than I'm after. I've gone further than I thought I would. So will you take it or leave it? And leave me in pieces. So will you take it or leave it? I'm already in pieces. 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 I've been breathing in and breathing out. What is left of you around? I've been breathing in and breathing out. What is left of you around? I've been breathing in.
Moi drodzy, tak wygląda gotowy makijaż. Jak widzicie, dzisiaj sobie poszalałam, poeksperymentowałam, pobawiłam się makijażem. Jak Wam się, nie wiem, coś nie podoba, to ja to rozumiem, bo wiecie, ja to robiłam tak spontanicznie. To nie było zaplanowane, co w które miejsce nałożę. I te usta też przed chwilą, bo byłam ciekawa po prostu jakiegoś takiego żywszego koloru z tych nowości. No ale nie chciałam już przesadzić tutaj z takimi mocnymi ustami do makijażu, więc no wiem, że to też może się nie każdemu podobać, ale chciałam sobie tak, wiecie, potestować, popróbować różnych kosmetyków, różnych kolorów. No i jak widzicie, ta powieka taka ciepła, w miarę powiedzmy taka klasyczna, bo te kolory nie są jakieś takie bardzo rzucające się w oczy. No i do tego ta fioletowa dolna powieka, także dzisiaj naprawdę poszalałam. No i tak podsumowując, to o bazie nie mam jakiegoś konkretnego zdania, bo chyba, nie wiem, ze 2 czy 3 razy jej używałam, także nic więcej nie mówię. Wydaje mi się, że nie jest zła, chociaż czy też widzę jakieś wielkie efekty, to nie wiem. Jeżeli chodzi o ten podkład, ja mam kolor 11, ale rozjaśniałam go dzisiaj, bo jest dla mnie teraz trochę za ciemny, ale jest naprawdę bardzo fajnym podkładem pod tym względem, że no, daje po prostu mega krycie, jest super kryjący. Wszystko, cokolwiek miałam na twarzy, jest teraz zakryte i też nie potrzebowałam żadnego dodatkowego korektora, ani nic więcej, także no super ma krycie, no ale jedyne co to wydaje mi się, że to jakby jak z bliska wygląda na twarzy, to nie jest, wiecie, taki jakiś super naturalny efekt, no bo jednak taki mocno kryjący podkład no jest widoczny na twarzy, ale to też nie jest taka, wiecie, jakaś mega sztuczna maska, nie jest to jakieś też przesadzone.
Ale no, ma świetne krycie i bardzo ładnie teraz na ten moment moja twarz wygląda, a to wszystko zasługa tego podkładu, no i dodatkowo też pudru, bo podkład pięknie wyrównał nam cerę, a podkład dał przepiękne krycie. Przepiękny mat, mam zupełnie matową buzię, nie świeci mi się, mimo że już no zanim skończyłam te oczy, no to ten podkład to już przynajmniej godzinę jest na twarzy, jak nie więcej, więc no nic się nie zmienia, pięknie matowa twarz cały czas, taka wygładzona w dotyku, bardzo przyjemna, także ten zestaw super. Później do konturowania dzisiaj pierwszy raz używałam tej paletki, kupiłam ją kiedyś, bo była jakaś tam promocja, chyba dopiero jak się przekroczyło 40 zł, no to była jakaś tam zniżka, więc żeby dobić do tych 40 zł, to wzięłam sobie kiedyś do zakupów właśnie tą paletę. No i MAF, widzicie dwa kolory takie do konturowania, ocieplania buzi i taki jasny rozjaśniacz. I jak na razie to, jeśli chodzi o te brązy, to podobają mi się, łatwo się z nimi pracuje, wszystko łatwo się rozciera, to też jest sprawka tego pudru, bo na nim wszystko bardzo łatwo rozetrzeć. Ale ogólnie kolory mają też bardzo ładne. Co do tego to na razie się nie wypowiem, bo tylko troszeczkę go użyłam pod oczy, na środek twarzy, ale na razie nie widzę efektu, więc to przetestuję jeszcze dokładnie i dam Wam znać. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to jak wiecie, dostałam tą paletę od Golden Rose i to jest paleta Strobing Highlighter Palette, czyli mamy tutaj trzy rozświetlacze tak naprawdę, ale ja tego różowego troszeczkę bardziej chciałam zobaczyć, czy w ogóle on zostawi na tyle intensywny kolor, żeby działał nam jako róż, ale nie było go za bardzo widać w sensie koloru tak jakoś intensywnie. Głównie był to błysk, więc nałożyłam w końcu te dwa jaśniejsze jako róż i rozświetlacz. No a ten brązowy, najciemniejszy, to może latem go wykorzystam, ale przepięknie się twarz błyszczy, nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać, ale naprawdę ładny połysk dają i można go też fajnie stopniować, bo jak nałożycie delikatnie, no to wiadomo, będzie efekt taki subtelny, a jak dołożycie podwójnie albo jeszcze więcej, no to już mega intensywny, bardzo ładny produkt. Jeżeli chodzi o brwi, to dzisiaj używałam też pierwszy raz kredki, to się nazywa Eyebrow Powder Pencil, czyli taka pudrowa kredka do brwi. Ja mam kolor 103 i ona, ja powiem Wam, że jest bardzo ciekawa, bo może ten kolor jest dla mnie odrobinkę za ciemny, bo musiałam sporo wyczesać, ale ogólnie właśnie jakby formuła tej kredki jest taka, że rzeczywiście w odczuciu jest sucha, ale nie jest twarda, bo bez problemu się nakładają na brwi. I potem jak się to wyczesze, to rzeczywiście wygląda trochę jak cień na brwiach. Także bardzo ciekawa formuła. No ale tak jak Wam mówię, najciekawsze, najbardziej to mnie zaskoczyło to, że ona jak się jedzie po skórze, to słychać takie jakby naprawdę czymś suchym jeździła po skórze, ale jakby nie muszę mocno przyciskać, czy bardzo trzeć po tej skórze, ciągnąć skóry, bo jest mięciutka, także na razie bardzo przyjemnie się z nią pracuje, a jak się będzie utrzymywała, to jeszcze zobaczę i dam Wam na pewno znać. Teraz jeżeli chodzi o cienie, no to tak, jeśli chodzi o maty, mam trzy i tak, no beż bardzo dobrze mi się sprawdził, ale to jest taki podstawowy cień, że tutaj za dużo nie mam do powiedzenia na jego temat. Brązu dokładałam, widzieliście chyba ze dwa razy. I Super, bo najpierw roztarłam go i to była taka baza, tak delikatniej wyglądał. A jak nakładałam kolejne warstwy, to on się i przyciemniał, przyciemniał, także fajnie można stopniować to, jak intensywny chcecie mieć ten cień, jak ciemny ma być makijaż, także super. A jeżeli chodzi o ten pomarańcz, to widzicie, że też jest na środku powieki, cały czas go widać. Bardzo ładny matowy cień i dobrze są w ogóle wszystkie te maty napigmentowane, także bardzo łatwo się z nimi pracuje, super się rozcierają. Jeżeli chodzi później o serię Shimmer, to tutaj mamy te trzy, czyli taki bardziej różowo-fioletowy cień, który nałożyłam na dolną powiekę tutaj w wewnętrznym kąciku i jest bardzo ładny, ale te cienie wszystkie polecam Wam nakładać albo na jakąś mokrą bazę, albo no na coś takiego, do czego będzie im się łatwiej przykleić, bo one jak weźmiecie je zupełnie na suchy pędzel i suchą powiekę, to zostaną same takie drobineczki. A jak nałożycie je czymś wilgotnym albo na wilgotną bazę, to one wtedy się robią takie bardziej foliowe. Taki foliowy efekt dają, więc w sumie możecie sami zdecydować, jakiego efektu potrzebujecie, co chcecie osiągnąć. Ten taki, widzicie, złoto-pomarańczowy nakładałam właśnie tutaj na wewnętrzny kącik na bazę, którą był właśnie cień taki, powiedzmy, taki metaliczny w płynie, czyli to. I właśnie na ten cień nakładałam dopiero taki piękny złoto-pomarańczowy kolor i to dało taki dosyć intensywnie błyszczący kolor. I potem zrobiłam sobie tą kreskę w załamaniu. Ja nie jestem mistrzynią w ogóle, jeśli chcecie coś, nie wiem, zhejtować, no to ja wiem, że może ona nie jest równa, może nie jest idealnie cieniutka, piękna, ale wiecie, pobawiłam się, spróbowałam sobie zrobić kreseczkę tym takim brokatowym linerem, no i tak to wyszło. Na dolnej powiece z kolei z serii Pearl użyłam tego fioletu pięknego, on jest po prostu mega, i nakładałam go na kredkę metaliczną, taką fioletowo-niebieską, no i to razem dało taki dosyć intensywny efekt. Mam też jeszcze z tej serii perłowej dwa cienie, ale już niestety nie miałam ich gdzie tutaj wepchnąć. Na pewno innym razem użyję. Potem kreskę zrobiłam takim zwykłym matowym linerem. On jest matowy, tak na pewno matowy, bo nie wiem, czy to jest napisane, nie widzę, ale jak patrzę, to mi się wydaje, że jest matowy, więc chyba matowy. Czternastka to jest i bardzo łatwo się nim maluje kreski, no po prostu mega. Raz, dwa i jest. I potem dokleiłam rzęsy, wytuszowałam takim City Style Mascara i to jest maskara dająca objętość, długość i podkręcenie. No i na usta, jak już mówiłam, dałam taką na sam środek taki intensywny róż, a resztę już wypełniłam takim dosyć naturalnym, ale ciemnym kolorem, takim ciemnym brązem, 24 to jest numer. No i tak wygląda gotowy ten makijaż. Mam nadzieję, że chociaż części z Was się spodobał, chociaż wiem, że no może przesadziłam, albo może coś Wam się nie spodobać, ale wiecie, to jest zabawa, ja to zaraz mogę zmyć i I tyle. I następnym razem zrobię inny makijaż, także nie ma co się przejmować, to tylko, wiecie, można się wyżyć artystycznie, gdzieś tam pokombinować sobie z kolorami, pobawić się, przetestować dużo produktów, a potem to zmyć i tyle. Także powiem Wam, że chyba ze wszystkich tych kosmetyków, które dzisiaj przetestowałam, jestem zadowolona i jestem w ogóle zadowolona, że ten makijaż taki wyszedł, bo jest taki jakiś, wiecie, szalony, pobawiłam się. Jestem zadowolona. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba makijaż, czy którykolwiek z tych kosmetyków macie, co o nim sądzicie. I jeśli macie jakiekolwiek pytania, no to oczywiście czekam, odpowiem, postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. A teraz już bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za poświęcony czas. Zostawcie kciuka do góry, jeżeli film Wam się spodobał i do zobaczenia już w kolejnych. Buziaki! Pa!